Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o przysposobieniu, czyli adopcji.
Adopcja w Polsce to wieloetapowy i skomplikowany proces prawny, który umożliwia dzieciom znalezienie nowej rodziny w sytuacji, gdy ich wychowanie w rodzinie biologicznej jest niemożliwe. Proces adopcyjny jest ściśle regulowany przepisami prawa, zwłaszcza kodeksu rodzinnego i opiekuńczego, w szczególności w artykułach od sto czternastego do sto dwudziestego siódmego. Jego głównym celem jest dobro dziecka, zapewnienie mu stabilnego, bezpiecznego i pełnego miłości środowiska, w którym będzie mogło harmonijnie się rozwijać. W Polsce adopcja dotyczy wyłącznie osób małoletnich, a osoby chcące stać się rodzicami adopcyjnymi muszą spełnić szereg wymagań formalnych i społecznych, w tym posiadać pełną zdolność do czynności prawnych. Cała procedura adopcyjna jest szczegółowo zaplanowana, aby jak najlepiej chronić interesy dziecka oraz dokładnie zweryfikować predyspozycje kandydatów na rodziców. Proces rozpoczyna się od zgłoszenia kandydatów do ośrodka adopcyjnego. Już na tym etapie wymagane jest dostarczenie licznych dokumentów, które potwierdzają sytuację prawną, finansową oraz zdrowotną przyszłych rodziców. Następnie przeprowadzana jest wnikliwa analiza, która obejmuje badania psychologiczne, wywiady środowiskowe, a także szkolenia przygotowawcze mające na celu zwiększenie wiedzy i świadomości kandydatów w zakresie wychowania dzieci. Bardzo istotnym elementem tego procesu jest również ocena motywacji do adopcji, aby upewnić się, że przyszli rodzice są gotowi na podjęcie tego ważnego wyzwania. Na podstawie zebranych informacji ośrodek adopcyjny sporządza szczegółową opinię, która następnie trafia do sądu rodzinnego. To sąd podejmuje ostateczną decyzję o przysposobieniu, uwzględniając przy tym również zgodę rodziców biologicznych dziecka, jeśli ci nie zostali pozbawieni władzy rodzicielskiej lub nie dopuścili się poważnych zaniedbań wobec dziecka.
Przepisy wyróżniają trzy formy adopcji.
Adopcja pełna prowadzi do całkowitego zerwania więzi prawnych między dzieckiem a jego biologiczną rodziną. Oznacza to, że rodzice adopcyjni przejmują pełnię praw i obowiązków rodzicielskich, a dziecko staje się ich prawnym potomkiem. Tego rodzaju adopcja daje dziecku takie same prawa jak dzieciom biologicznym, w tym pełne prawo do dziedziczenia. Adopcja niepełna natomiast pozwala na zachowanie pewnych więzi prawnych z rodziną biologiczną, na przykład w kwestii dziedziczenia czy kontaktów. Z kolei adopcja całkowita, która jest najczęściej stosowana w przypadku noworodków, charakteryzuje się tajnością. Dane rodziców biologicznych są ukrywane zarówno przed dzieckiem, jak i przed rodzicami adopcyjnymi, co ma na celu ochronę prywatności wszystkich stron oraz uniknięcie potencjalnych konfliktów w przyszłości.
Procedura adopcyjna stawia przed kandydatami na rodziców liczne wymagania, których celem jest zapewnienie dziecku najlepszych możliwych warunków do życia i rozwoju. Poza pełną zdolnością do czynności prawnych, kandydaci muszą być w odpowiednim wieku, różnica między nimi a dzieckiem powinna wynosić co najmniej osiemnaście lat. Kandydaci muszą również wykazać się dobrym zdrowiem fizycznym i psychicznym, co jest weryfikowane podczas badań przeprowadzanych przez ośrodki adopcyjne. Nie bez znaczenia jest również brak karalności oraz zdolność do stworzenia dziecku bezpiecznego, stabilnego i pełnego miłości środowiska rodzinnego. Szkolenia przygotowawcze oraz warsztaty organizowane w ośrodkach adopcyjnych mają pomóc przyszłym rodzicom w zrozumieniu potrzeb dziecka oraz przygotowaniu się na różne wyzwania, które mogą pojawić się w trakcie wychowywania. Po zakończeniu procedury dziecko otrzymuje nowe nazwisko, a jego dane są odpowiednio zmieniane w rejestrze stanu cywilnego. Rodzice adopcyjni uzyskują pełnię praw rodzicielskich, co oznacza, że mogą podejmować wszystkie decyzje dotyczące życia i wychowania dziecka. Dziecko zyskuje także pełne prawa do dziedziczenia, tak jak biologiczne potomstwo swoich nowych rodziców. W przypadku adopcji pełnej wszelkie więzi prawne z rodziną biologiczną są całkowicie zerwane, co odróżnia tę formę adopcji od adopcji niepełnej, gdzie niektóre z tych więzi mogą zostać zachowane w ograniczonym zakresie. Choć proces adopcji w Polsce jest długotrwały, skomplikowany i wymaga od kandydatów spełnienia licznych formalności, ma to na celu przede wszystkim ochronę dobra dziecka. Dla wielu dzieci, które z różnych przyczyn nie mogą wychowywać się w swoich rodzinach biologicznych, adopcja staje się jedyną szansą na lepszą przyszłość. Dzięki niej dziecko zyskuje możliwość pełnego rozwoju, edukacji oraz realizacji swoich marzeń, a rodzice adopcyjni mają okazję stworzyć nową rodzinę, która będzie oparta na wzajemnym szacunku, zaufaniu i trosce. Adopcja jest zatem nie tylko prawnie uregulowaną procedurą, ale przede wszystkim szansą na nowe życie dla dziecka, które potrzebuje miłości i wsparcia.
Mam nadzieję, że po dzisiejszym materiale proces adopcji jest zdecydowanie bardziej zrozumiały. W razie jakichkolwiek pytań zostaw swój komentarz.